Polonia, jak wiemy, gra dalej w Pucharze Polski, wygrana na wyjeździe z Chrobrym Głogów, natomiast Termalica przegrała z GKS-em Katowice, ale pamiętajmy o tym, że grała bardzo. Jakub Lemanowski zastępuje kontuzjowanego Kuchtę, jest Wojciechowski w podstawowym składzie, jest Olszewski, Kasperkiewicz, Fassbender to oczywiście w stosunku do ostatniego meczu ligowego zremisowanego. Strzela jak na zawołanie, 3 gole.
Tak, na pewno jeszcze o Łukaszu będziemy mogli dzisiaj powiedzieć pewnie sporo dobrego. Natomiast ja jestem niezwykle ciekawy, jak do tego spotkania podejdą obydwaj trenerzy. To, co powiedziałeś, 4 zwycięstwa plus pucharowe trenera Pawlaka. Marcin Brosz również wszystko wygrywa, co można. Więc ani dośrodkowanie, ani strzał.
Będzie szansa Zjawiński, kapitalna interwencja na linii Adriana Chowana. Ale znów podniesiona w górę chorągiewka.
Za linię obrony.
Minimalny, minimalny, ale jednak spalony. To ciekawe, tym piłkarzem, który najczęściej łapany jest na spalonych. Ale ostatecznie nie ma żadnego rzutu karnego, choć rzeczywiście piłka odbijała się od kilku zawodników i Termaliki, i Polonii Warszawa. Nikt nie potrafił tego wybić. Do przerwy 0-0 bym powiedział, że jest ten Taras Zawiński, numer 17. On już na murawie, nie ma Hilbrychta. Taka jest decyzja trenera Marcina Brosza. Ostatnio to Hilbrycht wychodził regularnie w podstawowym składzie. Popatrzmy, Zawistowski bez zmian Polonia. Zawistowski, dośrodkowanie miękkie, była szansa dwóch zawodników. Nieczysto trafiło. Dąbrowski wypychał młodego Wojciechowskiego. Już jest odbiór Karaska po dobrym pressingu. Mrozek, znów wracamy do lewej strony. Poszukiwanie właśnie tutaj więcej wolnego miejsca. Wolski jednak nie był w stanie dośrodkować. Jeszcze prawie odzyskał piłkę Zawistowski, ale wciąż w akcji Termalica. Ładny drybling teraz Mrozka. Popatrzmy, będzie szansa Ambrosiewicz! Ależ to pięknie zrobili, ale powiem tak, połowy tej akcji to są brawa dla Mrozka, który tym pierwszym wejściem w pole karne, pierwszym dryblingiem zgubił jednego zawodnika, otworzył drogę Ambrosiewiczowi, który również raz na zamach wziął przeciwnika, no a potem przymierzył przepięknie w samo okienko.
Ale chciałem pochwalić przed tą sytuacją zmianę trenera Brosza. Mrozek wszedł, można powiedzieć, rozbujał tutaj.
Poszedł na...
Pokazuje, że trzeba wyjść, skrócić, atakować zawodnika z piłką. Nie było ataku na zawodnika z piłką. Hoxhollari super dośrodkował. No i Auzmenti nie strzelił.
To jest koniec spotkania. Piąte zwycięstwo notuje Bruk-Bet Termalica. Słonie się nie zatrzymują. Kolejny rywal.